Włochy stały się pierwszym zachodnim państwem, w którym ChatGPT został zablokowany. Zakaz działalności czatu GPT został nałożony przez tamtejszy Urząd Ochrony Danych Osobowych oraz jednocześnie rozpoczęło się dochodzenie, czy czat jest zgodny z RODO. OpenAI dostało 20 dni na złożenie wyjaśnień, w jaki sposób przetwarzają zebrane dane i jak są one zabezpieczone. Jeśli okaże się, że podejrzenia urzędników były uzasadnione, na OpenAI może zostać nałożona kara w wysokości do 20 milionów euro lub do 4% rocznego dochodu. Urzędnicy zainteresowali się bezpieczeństwem czatu, gdy 20 marca OpenAI wydało komunikat prasowy o zaistniałym wycieku danych. Przez błąd w oprogramowaniu baz danych Redis dane niektórych użytkowników mogły być widoczne na kontach innych osób. Błąd był obecny 20 marca przez 9 godzin, zanim go poprawiono. W tym czasie aplikacja webowa czatu pokazywała tytuły i pierwsze wiadomości w konwersacji innym osobom niż tym, którzy rozpoczęli te rozmowy. Natomiast jeszcze gorsze było to, że w konfiguracji konta można było zobaczyć nie swoje dane wprowadzone w formularzu płatności za ChatGPT+. Ten błąd obejmował 1,2% subskrybentów płatnego czatu, u których w formularzu było widoczne nie swoje imię, nazwisko, adres e-mail, adres zamieszkania, ostatnie 4 cyfry numeru karty płatniczej i jej data ważności. Na szczęście w żadnym przypadku nie było tam całego numeru karty, bo byłaby to wizerunkowa katastrofa dla OpenAI. Oprócz tego jednorazowego wycieku danych, włoskich urzędników niepokoi fakt, że OpenAI zapisuje treści rozmów z czatem i używa ich do dalszego szkolenia modelu AI. Według nich nieświadomi użytkownicy mogą zdradzać w wiadomościach swoje prywatne informacje, model AI się ich nauczy i będzie je pisał w odpowiedziach do innych osób. OpenAI odpowiedziało na te zarzuty, że stara się uczyć model GPT tak, żeby miał ogólną wiedzę o świecie, a nie o poszczególnych ludziach, którzy z nim piszą. Kolejną przyczyną blokady czatu GPT jest to, że piszą z nim dzieci, czat nie potrafi odróżnić ich od dorosłych i czasami wysyła im odpowiedzi nieadekwatne do ich wieku. W regulaminie czatu jest napisane, że jest przeznaczony dla osób, które ukończyły 13 lat, ale jedno zdanie w regulaminie niewiele daje i tak każdy może zalogować się do czatu. ChatGPT został zablokowany przez podejrzenie naruszenia RODO. To jest rozporządzenie, które obowiązuje w całej Unii Europejskiej w takiej samej postaci. We Włoszech to prawo zostało akurat tak zinterpretowane, że doprowadziło do blokady czatu. Może w innych krajach rozumieją prawo inaczej. Może inni urzędnicy akurat nie zwrócili uwagi na krótkotrwały błąd, który doprowadził do wycieku danych. Może decyzja włoskiego urzędu była zbyt pochopna?
Jeśli jednak okaże się, że mieli rację, to od tego już krótka droga do blokady czatu GPT w całej Unii. Irlandzki Urząd Ochrony Danych Osobowych już zapowiedział, że będzie koordynował pozwy o naruszenie RODO składane przez kolejne państwa. Spodziewają się, że może być ich więcej, mogą dotyczyć różnych nieprawidłowości i pewnie będą składane w jakichś odstępach czasu. Podobnie było z Clearview AI. To firma, która zbierała dane o osobach ze wszystkich krajów Unii, a kary dostała na razie w kilku krajach, w kilkumiesięcznych odstępach. W pozostałych krajach też powinna dostać, albo nie dostać w żadnym, bo w całej Unii RODO działa tak samo i Clearview AI złamało je w taki sam sposób w każdym kraju. Jeśli pozwy dla OpenAI rzeczywiście się posypią, to taka odgórna koordynacja zaproponowana przez Irlandię pewnie pomoże w napisaniu konkretnych regulacji, jak można zwiększyć bezpieczeństwo chatbotów, zamiast chaotycznego nakładania kar finansowych na ogromne korporacje, które i tak mają takie kary uwzględnione w swoim budżecie i za bardzo o nich nie ucierpią. Tyle w tym odcinku. Po prawej stronie pokazuje się lista wspierających i zapraszam na kolejny odcinek pewnie w przyszłym tygodniu.